Eee, pu. Kurwa, na chuj do mnie telefonujesz. Kurwa, boxdel dzwoni. Halo. No mów kurwa, jak zadzwoniłeś.
Bo nie chcę być pizdą jak dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa mężczyzn. Mężczyzn, chłopców.
E.
Nie, bo to jest ważne.
A szybko? To czekaj. Mów. No, no, no.
Pierdolisz.
Kurwa, zlikowałeś się, napierdalam? Ale stinks.
U. To ja polajkowałem wczoraj jako jedynego, z tego przeglądałem. Czemu mi odobserwował to?
Co to jest za kurwa wialga?
<laughs>
To takie koń, nie pies.
Dobra, teraz próbuję pokonać typa mistrza świata w, w arm wrestlingu. Zobaczymy, czy mi się uda. Okej, nadgarstki. Prosty nadgarstek. Prosty. Go! Miał farta.
<laughs> Nie wiem, ale to jest akurat śmieszne, kurwa.
Zajebiste.
Co to kurwa jest za dziura w środku miasta? Kurwa, przysięgam, jakbym widział na żywo, na przykład kopnąłby w te dupsko, kurwa. Zboczeniec dwa K, są idealne. <laughs>
Oui, alors, attends, ouais, attendez, parce que je me... Attendez, est-ce qu'il y a mon aide-soignant qui est pas... Est-ce que vous pouvez m'aider? Ouais, Parce que c'est de...
voilà. Je vais essayer.
Ouais, non.
Jak zeżresz tą wycieraczkę tej nocy, to tak dostaniesz po dupie jutro, że tu nie przyjdziesz. Weź łapę ze stołu.
Co ty, aki zakazanego jest?
Let me see it, let me see it. Let me see something.